W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Walk zawodowych. A naprzeciwko siebie staną Roman Wanicki, Czechy. A już o przygotowanie również poprosimy Aleksego Kuziemskiego, który stanie naprzeciwko Romana Wanickiego. Póki co Roman Wanicki, Czechy. Proszę Państwa, waga półciężka. Waga półciężka, pojedynek zakontraktowany również na 6 3-minutowych rund. Przypominam, waga półciężka, sześciorundowy pojedynek. Roman Wanicki, Czechy versus Aleksy Kuziemski, Polska. Proszę Państwa, Roman Wanicki to 37-letni pięściarz z Czech. Na swoim koncie ma już 34 pojedynki. Walczył na ringach w Czechach, Niemczech, Włoszech, Wielkiej Brytanii, Francji i Szwajcarii. Roman Wanicki. Waga 78 kg. Roman Wanicki. Naprzeciwko Antona jutro, przepraszam, naprzeciwko Romana, Aleksy Kuziemski, Polska. Warto dodać, proszę Państwa, że jutro w narożniku Aleksego Darek Starski się pojawi. A więc dwie sławy. Aleksy Kuziemski, Polska versus Roman Wanicki, Czechy. Waga półciężka, pojedynek zakontraktowany na 6 3-minutowych rund. Zapraszam zawodników tutaj na środek. Przypominam, proszę Państwa, waga półciężka, Aleksy Kuziemski, Polska versus Roman Wanicki, Czechy. Roman Wanicki!
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.